Remake Resident Evil cztery jest absolutnie genialny. Nigdy nie byłem ogromnym fanem i wiecie, nie, nie miałem sentymentu do serii Resident Evil. Tak naprawdę w Resident Evil cztery zagrałem po pierwszym Dead Space'ie, no bo wiele osób mówiło, że Dead Space jest najlepszym survival horrorem akcji, poza właśnie R E cztery. No i zagrałem w Residenta cztery i od razu się w tej grze zakochałem, mimo że w oryginale sterowanie było no trochę koszmarne, nie oszukujmy się. Dlatego też nigdy nie wracałem później do wersji oryginalnej, bo sterowanie po prostu trochę mnie odrzucało, ale mimo to i tak gra mi się niesamowicie podobała, więc to o czymś świadczy, prawda? No i teraz remake wyeliminowuje ten problem sterowania okropnego i archaicznego, bo sterowanie jest uwspółcześnione, jak graliście w poprzedniej remake'i residentowe, no to steruje się tu tak samo, a nawet lepiej, ponieważ na przykład jedną z nowości w tym remake'u jest możliwość parowania ciosów. Możecie parować, nie wiem, atak siekierą, ale możecie też parować rzut toporem. Jeżeli jeden z wrogów rzuca w was toporkiem, możecie to sparować. Parowanie wykorzystujemy też po to, żeby potem oczywiście na przykład kopnąć wroga. Ogólnie powraca też sporo elementów z Resident Evil cztery, których właśnie trochę się obawiałem, że zostaną wyeliminowane, że zostanie wyeliminowany ten taki absurd i te takie głupotki różnego rodzaju. Tymczasem twórcy mnie nie zawiedli tutaj i zaskoczyli pozytywnie, ponieważ wszelkie absurdy zostały w tej grze. Rzeczy, które tak na pierwszy rzut oka wydają się nie pasować do poważnego horroru i faktycznie nie pasują, bo Resident Evil cztery nie ma być poważnym horrorem, więc nadal Leon wyskakuje przez okno i potem rzuca jakiś one-liner, w ogóle cały czas rzuca jakieś one-linery i to jest piękne. Cały czas możemy postrzelić wroga w kolano, żeby upadł na chwilę i potem możemy zrobić supleksowy wrestlerski ruch, żeby przerzucić go za siebie do tyłu. Możemy kopać tutaj wrogów oczywiście też po ogłuszeniu ich uprzednim. No i jest fenomenalnie, jest absurdalnie, jest jedna scena na przykład, powraca scena, tylko jest przerobiona, w której jedziemy kolejką w kopalni i zasuwamy z pełną prędkością i strzelamy do wrogów, którzy są w innych wagonikach. I ten etap był w oryginale, ale był trochę inaczej wyglądał i tu właśnie jest fajne to, że w tym remake'u on jest bardzo wierny oryginalnemu Resident Evil cztery, ale sporo walk czy sporo scen jest trochę przerobionych, także są świeże, ale jednocześnie są takie same, więc yy, trudno mi tu wytłumaczyć bez przykładów spoilerowych, no ale na przykład no walka z bossami niektórymi, Niektóre, niektóre walki są jeden do jednego praktycznie, ale już inne, na przykład no powiem tylko, że walka z Ramonem jest bardzo fajnie zmieniona względem oryginału, ale zachowuje tego ducha, tego co było w oryginalnej walce z tym bossem, więc wszystko mi się to podoba, każde małe zmiany, każde większe zmiany, na przykład dodatek, nie wiem, rozbudowanie roli kupca. Kupiec w ogóle też absurdalna <laughs> totalnie rzecz, ale zresztą tak samo absurdalny był kupiec w ósemce, prawda? Tu też nadal jest absurdalny, spotykamy go w randomowych momentach, wiecie, zresztą to cały trope serii z Resident Evil, więc nie ma się co rozwodzić, ale z kupcem związana jest bardzo fajna nowość, mianowicie często obok kupca możemy wejść na strzelnicę, zupełnie taki randomowy element poboczny, strzelnica, gdzie po prostu mamy unlimited ammo i możemy strzelać do celów, do piratów takich tekturowych.
I dzięki temu możemy zdobywać takie, no powiedzmy, zawieszki na naszą walizkę na przedmioty i one nam dają małe bonusy różnego rodzaju, więc bardzo fajny taki, bardzo fajna odskocznia, przy okazji możemy sobie potestować celowanie jak chcemy. Z innych oczywistych nowości, ale to, to właściwie nie ma czym mówić, no bo możemy się poruszać i strzelać jednocześnie, ale no to wiadomo, tego byśmy oczekiwali po współczesnym Residencie, więc takie rzeczy typowo no, uwspółcześnione są tutaj oczywiście także kółko wyboru broni też jest i tak dalej. Nawet taka drobnostka, że loot się zbiera szybciej, to też jest ważne, ale możemy też skradać się czasami. Nie zawsze jest to przydatne, tak naprawdę przydało mi się tylko to w, na wyspie, na wyspie skradanie zaczęło być przydatne, czyli pod koniec gry już, bo tam warto było czasem nie wywoływać alarmów na przykład. Są też nowi wrogowie, nie ma ich zbyt wielu, tych rodzajów nowych wrogów, ale są i są fajnie wpleceni, że tak powiem, w lore tego, tego świata zastanego. A poza tym to jest ten sam Resident Evil, łącznie z szukaniem sekretów, łącznie na przykład z tym, że mamy jakieś wyzwania typu zestrzel osiem, znaczy pięć medalionów niebieskich, po to, żeby potem zdobywać za to klejnoty i u kupca sobie odblokowywać dodatkowe nagrody dostępne tylko właśnie za te klejnoty, więc mamy znowu wynagradzanie eksploracji, wynagradzanie kolekcjonowania tych różnych błyskotek, czego w niektórych grach wideo czasem mi brakuje, a Resident Evil zawsze to fajnie robił, że szukanie tych znajdziek faktycznie ma sens, bo też ma potem wpływ na gameplay, tak? Bo mogłem sobie na przykład kupić potem za klejnoty specjalne akcesoria do broni i tak dalej, więc to tylko jeden z przykładów. Ale właśnie w Residencie cztery najbardziej mi się zawsze podobało to, że to był taki survival horror akcji. I tutaj element horrorowy jest troszeczkę większy, no bo jak zwiedzacie sobie na przykład laboratorium potem pod koniec gry, albo kanały, po, jak, jak tam w zamku Leon spada gdzieś do jakiejś wielkiej studni i jest w takich podziemiach i no zwiedzanie tych niektórych miejsc, które teoretycznie były też ciemne i mroczne w oryginale, ale tak naprawdę nie były straszne. Tutaj jest takie fajne, jest taka atmosferka niepokojąca troszeczkę, więc to jest na pewno zmiana na plus, ale poza tym właśnie jest pełno tego absurdu i akcji. I to mi się podobało, że Resident Evil cztery zawsze się wyróżniał na tle innych survival horrorów, no tym, że tak naprawdę starcia tu trudno zaplanować. Tutaj starcia, tutaj bardziej to jest trochę jak w Doomie, na tej, na tej zasadzie, że wpadamy do jakiegoś pomieszczenia, czy na jakąś arenę, w każdym razie mamy obszary, na których walczymy i trudno zaplanować tą walkę, bo wrogowie potrafią zaskakiwać, jest ich pełno, musimy uciekać, cały czas się przemieszczać, poruszać i właśnie uważać, żeby zadawać celne strzały w odpowiednie miejsce. Na przykład jak wróg ma dynamit, to warto trafić w ten dynamit. Albo jak ktoś rzuca w nas koktajlem Mołotowa, to też warto mu to zastrzelić jeszcze w ręku, żeby przy okazji tam innych wrogów też podpalić. I celowanie oczywiście w kolana, czy też w głowy, żeby właśnie osłabiać wrogów, potem ich kopać i żeby też wykorzystywać nóż często, który swoją drogą rozpada się z czasem, ale niedrogo kosztuje naprawa akurat noża i zdobywamy też dosyć często dodatkowe jakieś noże, jakby nam zabrakło. I ogólnie ta akcja jest świetna i to mi się podobało właśnie w oryginale, mimo sterowania nawet, że Jest tak, jest tak chaotycznie, ale tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że jak, no, jak już przetrwamy taki kill room, powiedzmy, no to mamy satysfakcję z tego i faktycznie czujemy własnego skilla często. Na normalu bywało czasem trudno, ale nie, nie tak, że nie do przejścia. Bardzo mi się też podoba w, w tym remake'u to, że mm, po przejściu oryginału zawsze byłem takiego zdania, że no ten etap w wiosce całej, bo Resident Evil dzielimy na wioskę, tak, potem mamy zamek i potem na końcu mamy wyspę, takie trzy, trzy jakby akty. To pierwszy akt zawsze był bezapelacyjnie najlepszy dla mnie, ale tutaj tak fajnie na przykład przedstawiono zamek, mimo że nie wprowadzono jakichś ogromnych zmian, ale tak fajnie wizualnie jest przerobiony i upiększony, bo był strasznie nudny wizualnie moim zdaniem w oryginale. A tu jest o wiele lepiej zrobiony po prostu i też jakby sam projekt starć, właśnie to, że walka jest lepsza, to jakoś wpływa na całokształt tak, że po przejściu tego remake'u nie mogę wprost powiedzieć, że pierwszy akt był zajebisty totalnie i w ogóle nic do zarzucenia, a już zamek i wyspa słabsze, tylko cała gra mi się podobała. Od początku do końca jest bezapelacyjnie lepsza niż oryginał. Jakby nie, już oryginał można wyrzucić, skasować, nikomu nie będzie potrzebny. No dobra, przynajmniej nie mi. Ale jestem zachwycony absolutnie i podobnie byłem zachwycony Dead Space'em, prawda, remake'iem, tylko że jestem większym fanboyem Residenta czwórki niż Dead Space'a. Więc e, słyszycie pewnie w moim głosie podekscytowanie tym. E, mimo że już przyszedłem, to już wszystko za mną, ale jak wyjdzie dodatek Mercenaries, to pewnie kupię, jeżeli ma być płatny w ogóle. Mam wrażenie, że kiedyś na pewno przejdę ten, ten remake jeszcze raz na wyższym poziomie trudności, jak będę mieć trochę więcej czasu, żeby przechodzić gry ponownie. Ale no, nie mam nic do zarzucenia tej grze, jest naprawdę fantastyczna. Tempo jest trochę lepsze, mam wrażenie, też w tym remake'u niż w oryginale. Historia jest fajnie rozszerzona, ale nie tak, że o matko, co oni z nią zrobili, więc no po prostu rola Luisa na przykład, tego, tego mężczyzny, którego spotykamy w pierwszym akcie, też jest bardzo fajnie rozszerzona, nie musieli tego w ogóle robić, ale, ale zrobili. Ashley też bardzo fajnie zrealizowano tutaj, bo w ogóle fragmenty z nią, kiedy nam towarzyszy i musimy jej pilnować, nie są wcale frustrujące, więc sztuczna inteligencja tu jest lepiej zrobiona po prostu do tej postaci i w ogóle fajne są interakcje bardzo między nią a Leonem. Wszystko jest lepiej, wszystko jest lepiej, wszystko jest bardziej wygodnie po prostu, a graficznie no to wiadomo, jak graliście w dwójkę Residenta Remake czy w trójkę Residenta Remake, to graficznie jest tak samo, nawet trochę lepiej, więc ten silnik Capcomu ponownie zachwyca. Jest pięknie, jest absurdalnie, jest klimatycznie, jest wszystko tutaj po prostu. To jest najlepsza gra akcji, jaka w tym roku się ukaże, wydaje mi się. I tak wiem, że właśnie Final wychodzi szesnastka, który też będzie grą akcji na przykład, Hi-Fi Rush wyszło. To są inne rodzaje gier akcji, ale mam wrażenie, że w żadnej grze nie czułem tej akcji tak bardzo jak właśnie w tym remake'u Residenta Evil cztery. Także kupujcie. Tyle. Jeżeli graliście już ten, w ten remake, to dajcie znać, jak wam się podoba, czy też jesteście zachwyceni tak jak ja. Jedyna wada to jest brak polskiej wersji językowej, tak? Czyli powiedzmy, gdybym miał wystawiać ocenę tej grze, to odjąłbym jeden punkt od dziesiątki, żeby wystawić dziewięć za taki, wiecie, no czemu tego nie ma po polsku? Capcom, come on. Jakby Monster Hunter Rise nawet był u nas po polsku.
Ale no, na szczęście nie jest to nic związanego z gameplayem, czy z czymkolwiek, co ma wpływ na to, jak się dobrze w tej grze bawimy. Resident Evil cztery Remake, jeżeli nigdy nie graliście w oryginał, to absolutnie, absolutnie musicie zagrać w czwórkę. Komentujcie śmiało, do zobaczenia w kolejnych materiałach.